Witajcie kochani ponownie w mojej skromnej kuchni, czyli oczywiście kuchni Bogdana. Wiem, że święta wielkanocne już za nami, ale z pewnych oczywiście mi względów nie mogłem dla Was nakręcić wcześniej tego filmiku, dlatego robię to teraz. A przygotuję dla Was potrawę niekoniecznie świąteczną, bo można ją jeść bez względu na okazję, bez względu na okoliczność. Jednym słowem, cały rok, kiedy się komu zamarzy. Wiadomo, że każdy ma swój sprawdzony przepis, ale to nie oznacza, że nie będziecie mogli skorzystać z moich oczywiście jakichś tam rad, wskazówek. Być może yy, mój filmik natchni Was do zmiany, może delikatnej albo większej, w zależności od tego, yy, jak Wy robicie tą potrawę, którą ja dzisiaj dla Was przygotuję. A co do, co do potrawy, to ugotuję dla Was dziś barszcz biały. Więc koniec tej mojej przedmowy i zabieram się do gotowania, a Was oczywiście zapraszam na mój filmik. A więc do dzieła. Pracę rozpoczynam od przygotowania wywaru z mięsa. W moim przypadku to są żeberka. Mam ich jakieś sześćdziesiąt pięć deko. Wcześniej sobie te żeberka opłukałem, nastawiłem do gotowania. Tutaj wlałem sobie jakieś dwa i pół litra wody. No i te żeberka teraz odgotuję. Jak one się mi zszumują, to ściągnę te szumy. Następnie dorzucę jarzyny. Mięsko właśnie mi się odgotowało, już go zszumowałem. Będzie się gotowało dalej, tylko przestawię sobie na mniejszy palnik, żeby mieć mniejszy przy okazji płomień. I będzie się dalej gotowało. A ja w tym czasie wrzucam jarzyny. Kawałek pora. Ja, ja sobie go tutaj związałem nitką, żeby mi się nie rozpadł w czasie gotowania. Dorzucam dwie pietruszki i dwie marchewki drobno pokrojone. Takie, najpierw pokroiłem sobie w wąziutkie takie krążki, a później w zależności od wielkości albo pokroiłem w ćwiartki, albo w połówki. Wrzucam marchewkę z pietruszką. Tak jak mówiłem, dwa na dwa proporcja. No i tak trochę mniej jak ćwiartkę selera. Seler mam starty na tarce o grubych oczkach.
To wszystko wrzucam do mojego wywaru, który się właśnie gotuje i będzie się gotował jeszcze przez na pewno około czterdziestu minut, bądź coś koło tego, w zależności od tego, jak szybko jarzyny zdążą zmięknąć. W mniejszym garnczku sobie już przygotowałem pięć jajek klasy L, znaczy wielkości L. Jajka ugotuję na twardo, później je wystudzę i będą potrzebne mi w późniejszym okresie, w późniejszym czasie do barszczu. Barszczyk powoli mi się gotuje, a ja w tym czasie pokroję sobie w kosteczkę boczek, boczek wędzony oczywiście. Kroję go w taką kosteczkę, mniej więcej sześcian pół centymetrowy. Nie musi być oczywiście idealnie. Gdy boczek mam już pokrojony, podpalam ogień pod patelnią i boczek ląduje na patelni, gdzie zostanie podsmażony. W międzyczasie nastawiłem sobie jeszcze w osobnym garnczku cztery białe kiełbaski. Następnie posłużą mi do, jako dodatek do barszczu. Gdy mój wywar na barszcz się gotuje, dorzucam trzy, trzy ziarenka ziela angielskiego. Jedno mi uciekło na patelnię do boczku. Dorzucam dwa liście laurowe i przez przeciskacz przeciskam dwa ząbki czosnku. Ja mam takie malutkie, a więc dam cztery. Do barszczu dosypuję jeszcze płaską łyżeczkę majeranku.
I zostawiam jeszcze do dalszego gotowania. Boczek mam podsmażony, więc dodaję go do naszego wywaru. Razem z tłuszczem, który mi się z niego wytopił. W międzyczasie kiełbaska mi się yy, uparzyła, dlatego też wyciągnę ją teraz z garczka i pokroję w pół plasterki. Kiełbaski obrane ze skóry, więc kroję ich najpierw wzdłuż, a później w plasterki. Takie półplasterki w sumie już. Nie kroję bardzo cienkich, gdyż chcę, żeby później było coś w barszczu do tak zwanego pogryzienia. Kiełbasa pokrojona, w związku z czym wrzucam ją do mojego barszczu.
I teraz do barszczu wleję żurek. Kupiłem sobie dwie butelki takie, yy, zaraz zobaczę nawet ile tutaj go jest. Yy, ja tutaj mam półlitrowe butelki, ale przypuszczalnie wleję tak yy, trochę mniej tego żurku, ale żeby mi ta mąka nie trafiła do, do mojego barszczu, dlatego użyję sobie sitka i przez to sitko wlewam mój żurek do barszczu. Teraz y, zagotuję swój barszcz. Mój barszcz już jest zagotowany, w związku z tym przystępuję do kolejnej czynności, jakim jest dodanie jajek do barszczu. Ale żeby to zrobić, najpierw oddzielam białka od żółtek. Żółtka przekładam sobie do jakiegoś małego garnuszka, a białka zostawiam w misce. Robię to w ten sposób, że białko delikatnie nakrawam po brzegach, a później rozdzielam na pół. Żółtka odkładam na bok, a białka kroję w kosteczkę.
I od razu pokrojone białka wrzucam do naszego barszczu. Gdy białka mamy pokrojone, bierzemy łyżeczkę i rozcieramy nasze żółtka. Musimy się pozbyć tych kulek, musi być taka miałka konsystencja. Gdy żółtka mamy roztarte, bierzemy kochelkę, nabieramy trochę barszczu i dolewamy do naszych żółtek. Po czym jeszcze wszystko ładnie mieszamy. I gdy mamy taką, tak, taki kremik, wlewamy do barszczu. Barszcz już się oczywiście nie gotuje. Był wyłączony jakiś czas temu. Gdyby się okazało, że coś tam, coś nam jeszcze zostało w garczku, w garnuszku, to możemy go popłuknąć. Szkoda marnować jajka. No i barszczyk prawie gotowy. Zostało nam jeszcze go doprawić. W związku z czym dodajemy chrzanu. Oczywiście w zależności od gustu i kto jak pikantny woli ten barszcz. Mój barszcz jest już ugotowany. Na koniec e, doprawiamy go jeszcze solą, pieprzem według uznania. Wkra- wkrawamy wcześniej wyciągnięte mięso.
I barszczyk jest gotowy do jedzenia. Kochani, mój barszczyk jest już gotowy do jedzenia. A smakuje wyśmienicie. No i cóż, będę się z Wami pomału żegnał. Ale jeszcze zapraszam Was na mój kolejny filmik. Co przygotuję? Sam na razie jeszcze nie wiem, ale pewnie jak zwykle coś dobrego. Żebyście go nie przegapili, już teraz zasubskrybujcie mój kanał, a jeśli spodobał się Wam mój obecny, kliknijcie na łapkę z wyciągniętym w górę kciukiem. I to na tyle dzisiaj. Pozdrawiam, pa!